Kawasaki Z750. Ostatnio to z nimi zatrzęsienie jak z Hornetami. Oczywiście jeszcze jedna Zetka stoi i Hornet też się znajdzie, także póki co nie kończąca się historia. O, tak. Świeży zakup, pełen przegląd. Powinno chyba wystarczyć, więc tematy płynowe, no już tam kiedyś olej spuściłem, bo już parę dni na podnośniku stoi, ale huśka była przed nią na drugim podnośniku. Kynę założone, już go tam widać, tam się gdzieś czai. Olej zlany. Zaraz mu tam zaleję, już tam chyba przez te 3 dni już wykapało z niego wszystko. I dobieram się do zaworków, no tak jak zawsze, do sprawdzenia. Zawory, rozrząd, napinacz się tam wyciągnie, zobaczy, jak to wygląda. Tutaj akurat dojście jest moment, nic nie trzeba tam bardzo rozbierać, wszystko na wierzchu. Do ściągnięcia zbiornik, spuszczenie płynu, bo wiadomo, tutaj jest cały wlew płynu chłodniczego pod bakiem nad pokrywą zaworów. Też jak pamiętam, przerywacz kierunków, bo tutaj szybko mrugają, tak czy nie tak? To jest ten czy nie ten? No chyba ten. Tak. Ale czekajcie, z przodu są LEDy. Zwykłe. A, z tyłu jest LED. Dobra. Taki temat, bo z przodu widzę, że są włókna zwykłe żarówki, ale z tyłu jest LED. No i zobaczymy, co to będzie. A kurde, nie widzę, co to będzie, jak się mu założy LEDowy przerywacz, czy się uspokoi. No, o, coś tu było pacnięte kiedyś w przeszłości, ale chyba dziury nie ma. Nie ma, bo by się olej lał. Więc rozbieram, tak jak zawsze, nic się nie zmieniło. Rozbieram górę, godzina już jest. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobrze by było chociaż górę, no a to nie dzisiaj, to jutro. Złożyć i no i lecim z tematem. No co tu, płyn hamulcowy. Tutaj chyba nic więcej troszkę, znaczy troszkę częściej już tam te z grubsza do niego mam, reszta no to tam wyjdzie w trakcie, co tam trzeba, nie ma co wymyślać. Niestworzonych rzeczy. Płyn hamulcowy, olej w silniku, płyn chłodnica. Odpowietrzyć ładnie wszystko. I będzie, no. Także działam. Kolejny temat. To jak już pewnie będzie pomierzone wszystko i na stole. Także nic ciekawego, ale coś tam się nagra, jak zawsze. Kilka suchych faktów. Może być widać kabelek, bo GoPro, jak to GoPro. Seta była wczoraj naładowana, po nocy 0, ale zaraz będzie z powrotem. To nie do ogarnięcia. To tak, kilka suchych faktów, tak jak mówię. Pierwsza myśl. Napinacza, ile się wysunęło. Widać dokładnie tyle, ile jest oleju. Tyle. Więc myślę, olewka, nie ruszam. Kolejna sprawa. Zawór do poprawy 1, od 15 idzie. Założę się, że 90% jakby ktoś to robił, to spoko, nie ruszamy, dobrze jest. Co jak na Kawasaki na Zetkę jest wynikiem, no powiem szczerze, bardzo dobrym. Ale tutaj też ciekawostka. Tak, płytka była 303, czyli 303. I wpadła równa trójeczka, także z 14 zrobiło się 17, tolerancji 15, 24. Lepiej się nie da. Dalej lecimy. Mostki, wszystko lustro, bajka. Wałki również.
Żadnych tutaj uszkodzeń, jeden jak i drugi. Mostek, który pokazywałem, nie wiem, nie pamiętam. No to obydwa, jeden i drugi. Jedyne co tam olej z wałków leci. Wszystko lusterko, nic się nie dzieje. I tak mówię, większość by pewnie nawet nie ruszyła tego, bo silnik w środku czyściutki, wszystko dobrze. A tu jeden, dwa i to tak po prostu wzięty ze stołu. Nie, że tam jakoś mięty, a spróbujmy go zgiąć. Tak, żeby się pozaginały ogniwka. I teraz wziąć. Pyk. Wziąć czy wziąć? Wziąć chyba. Pyk. Pyk. I jak się go wyprostuje, to czuć. I bądź tu człowieku mądry, od czego się to dzieje. Aż strach myśleć, kiedy ja będę musiał u siebie w Afryce rozrząd wymienił. 12 tysięcy, żeby pewnie pasowało zaglądnąć. Czy tam nie pozacierany na ogniwach, by jaja były. No i tak to wygląda. No ale powiem tak, przegląd to przegląd. Tutaj mam fanty. Filtr powietrza widzę jest, przerywacz, bo są te LEDy, świca, świece razy 4 i tutaj uszczelka, łańcuszek i te uszczelki pod świecę i tu powinien być gdzieś o-ring do napinacza na końcu jest. Zawsze tak biorę, ponieważ przegląd to przegląd. 90% motocykli można powiedzieć, nie wiem, czy ja mam takie szczęście, czy wszyscy tak mają. Jak się zaglądnie do łańcucha, to jest do wymiany. Przez to zawsze leci pełen pakiet, a zawsze mogę oddać, ale w większości się to sprawdza. Później znowu co? Czekać, zanim łańcuch przyjdzie, a tak jest wszystko. Jedna płyteczka wymieniona, tu chyba ssący na trzecim cylindrze lewy zawór, tak? Tak. Tak to wygląda, także płyteczka wymieniona, pomyję, poskręcam, poskładam nowe uszczelki pod świecę, nowy o-ring napinacza, nowa uszczelka tu dookoła, świecę wkręcę, mostki założę, łańcuszek, pozamykam górę, czyli właśnie ten trójnik do płynu. Tak go mamy. O właśnie, troszkę się tam jeszcze polało. Tu do chłodnicy, tutaj idzie do głowicy powiedzmy tam. No do głowicy, no takiego krótca od głowicy, no ale głowica. I instalacja tutaj, cewki, wszystko odpowietrzenia, pierdoły. Instalacja fajnie, bo sobie można odpiąć. Nie przeszkadza żaden kabel, dość tu sporo miejsca nawet. To co dalej w takim razie? Ano to, że tak mówię, poskładam tą górę, tutaj wszystko na gotowe, założę zbiornik, nawet krótce tutaj do podciśnień powpinam i zajmę się innymi tematami, typu właśnie te przerywacz, filtr powietrza sobie też założę, płyny hamulcowe. A tutaj akurat troszkę podeschnie góra, no to wiadomo, półksiężyce na masie, podeschnie góra w celu, no żeby później odpalić bez stresu. Olej już zalany, tak, mamy czerwoniutki, nie Motul, nie Castrol. Bo wiem, że one czerwone też są, niektóre.
No, taka sytuacja. No widzicie, miało wyjść dobrze, szybko, a wyszło jak zawsze. Kto by się spodziewał? Sprzęt by się wydawało nie jakiś tam zniszczony czy coś, a rozrządzik już się poddał. Ktoś widać kręcił wysoko, bardzo dobrze, tak ma być. A jeszcze tutaj mam podpiąć, pamiętam, uchwyt telefonu po zapłonie, ale to po kolei. Na razie sobie górę zamknę, niech tam nabiera wartości odżywczych, niech będzie. Dobra, kolejny temat. <laughs> Pewnie znając moje podejście, to już będzie odpalenie, zobaczymy. No to palim. Płyny powymieniane, hamulcowy. Tam pozalewane chłodnica, silnik, to wiadomo. Odpalamy wakuometr. I co mi jeszcze zostało? TPS-y. A, ale to za chwilę. No i co? Próbujemy zapalić. Ładowarka podpięta, po zapłonie. No, dobra, nie przeszkadza. Może być tak jak jest. Raz. Drugi. No i myślę, że wystarczy. Próba. Tak to wygląda, no ale na 270. Zobaczymy tu. Na ssaniu także. No nie jest źle. Niech spadnie ze ssania, zobaczymy. Zobaczę co i jak. Na razie chodzi. Tak to wygląda na wolnych obrotach po rozgrzaniu. Obroty tam około 1200. Jest dobrze. No to co? Kręcim. Zobaczymy, co się uda zrobić z tym. Czy się uda, czy się nie uda. Tak, żeby widzieć. No i jedziemy z tematem. A to nie będę pokazywał co i jak. Na razie wygląda tak. Muszę wziąć lampkę sobie przyświecić. Także zaraz pokażę, jak wyszło na końcu. Tak to jest po ustawieniu. W cyferkach jak zawsze. Wentylator się włączył, niech szumi.
To już po prostu ruchy tłoków. Tak to wygląda. Dokładność. Kurde, nie w tę stronę. Dokładność 30, no to czasem się pokazuje, czasem znika. Wiadomo, lepiej się już tego zrobić nie da. Niech chwilę jeszcze popyka, niech się rozgrzeje, chociaż wentylator się już włączył, to tu już jest dobrze. I założę zbiornik, TPS-y mu sprawdzę i fajrant. A jeszcze przerywacz kierunków. To za chwilę. Okej, kolejna sprawa. Podpięta diagnostyka, obroty ustawione. Idealnie ustawione, więc można zgasić. I tak, co musimy sobie sprawdzić? Ano musimy sprawdzić TPS-y obydwa. Ja sobie zrobiłem na szybkości zrzuty ekranu. Ach, nie to. Zrzuty ekranu jest tak. Niech się rozłączy, niech się połączy. A my zapłon mamy. Dobra. I co tu mamy mieć na wolnych obrotach? 985, 1015. A co mamy? A co mamy? A co mamy? No, wolniej. No co tak długo? O, dobra, usterek nie odnaleziono, tak, no bo nic nie odpięte. Jakie mamy napięcie? Napięcie, kąt otwarcia przepustnicy wspomagającej, to nie to. Kąt otwarcia przepustnicy 1,01. Mieści się, jest dobrze. Nie ma co, jest ok. A drugi, przepustnica wspomagająca. Ale tutaj musimy zmierzyć po odpięciu, ponieważ teraz mamy lekkie ssanie, więc ja sobie tam później sprawdzę, ale myślę, że jak jest tutaj dobrze, to i tam nie będzie źle. Dobra, więc zaraz sobie to sprawdzę i tyle, fajrant, podpięte wszystko. A to już mogę w sumie bez tego, wepnę sobie miernik, bo na wyłączonym zapłonie, żeby mi nie podnosił silniczek przepustnicy. No, taka to sprawa. Ogarnę tamto, zaznaczę sobie punkty i tyle, gotowy. Ładna zeta w słońcu prezentuje się, fajnie ten kolor, tak żywo. No, gotowy, przejażdżka była, jak zawsze, na szybkości myjnia. Troszkę się odświeżył, bo on chyba gdzieś stał, albo ktoś go długo nie mył, bo nawet tutaj jak są napisy górny, dolny stan, to taki był, no taki brud stary, o. Ale wszystko umyte, wyczyszczone. Myślę, że się nic nie leje, no jak na razie nie.
Jak na razie nic nie widzę. Powinno być dobrze. Jest różnica w tych uszczelkach. Tutaj akurat poszedł oryginał, ale jeśli są zamienniki Ateny, zdarzają, już mi się zdarzyło kilka razy, że są za długie lub jeśli nie za długie, to tak niechlujnie wykonane tutaj. Zdarza się taki temat czasem. Także tutaj siadł oryginał i jest bajka. Odpalę. Zobaczymy, co tam się prezentuje. Równiutko sobie idzie. Obrotomierz troszkę kłamie, bo no tak niewiele, bo tak pokazuje około 1000, a ma 1200. Tak to sobie pracuje.